Jaki, jaki jest sens? Jaki, jaki jest sens tego, że my żyjemy w ogóle? Po co my żyjemy? Jak, jaki, jaki jest sens tego, co my robimy? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Czy, czy to, co robisz w ogóle na co dzień, czy to, czym się zajmujesz regularnie, czy to, na co poświęcasz dużo więcej czasu, czy, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens w skali globalnej? Bo w skali mikro dla ciebie oczywiście, że ma, dla mnie też. Powtarzamy codzienne, te same, czasami nudne, czasami bezsensowne czynności. Gonimy. Gonimy za tym samym regularnie. Wielu z nas goni przez całe życie za, za czymś, co chciałoby złapać z jakiejś... Żeby to jeszcze była wizja, żeby to była misja. Nie. Chcę to. Ale jak to osiągnąć? Nie wiem. Ale kiedy? No dzisiaj albo jutro. No i po co my to robimy? I jaki w ogóle jest tego sens? Większość naszego życia przebiega między różnymi maskami. Biegamy w maskach. Wszyscy chcą być superbohaterami. Tak. Jestem superbohaterem, tylko starsza pani, która nie jest mainstreamowa i która nie ogląda Marvela, to ona nie zobaczy tutaj Batmana. Ona to zobaczy złoczyńcę i bandytę na ulicy i jeszcze przywali ci parasolką. A to jest nic innego jak nowożytny beret, tak? Biegamy, chcemy, chcemy być, chcemy być bohaterami. Chcemy osiągnąć coś. No i na czym kończymy? Na, na codziennych, często bezsensownych rzeczach. Podniecamy się. No i fajnie. Podniecamy się nowymi technologiami. Uwielbiamy ludzi, którzy zmieniają świat. Mówimy, taki gość jak Elon Musk, kurde, miliardy miliardów wydaje, żeby jeździły elektryczne samochody, żeby ludzie polecieli na Marsa. Wow, to jest gość! I w tym samym czasie my? Hmm, telefonik, hmm. Przewijanie, co tam nowego w sieci? Notyfikacje. No po prostu palma. W tym samym czasie zamiast podniecać się, chwalić, pielęgnować to, co jest dookoła nas.
Masz dwie sekundy, powiedz mi, co jest najlepszego w twoim mieście, w twoim otoczeniu, co jest takiego, o czym większość z nas, Polaków, nie wie, a co dopiero świat. Ja mam przyjemność żyć w najstarszym mieście w Polsce, ponad tysiąc osiemset pięćdziesiąt lat, teraz już kilka więcej od rocznicy. Kalisz, Kalisia, szlak bursztynowy. No okej, mamy strasznie mało zabytków. Fajnie byłoby coś z tym zrobić. Można pokazywać to miasto, można się nim chwalić, można przyciągać ludzi, można przyciągać turystykę, można pomagać innym ludziom funkcjonować, prowadzić biznes. A my co robimy? Co robią niektórzy z nas?
Zobacz, zobacz tą głupią babę, zobacz, co ona zrobiła w ogóle, pach, pach. I, i cały dzień przylatuje nam na pierdołach.
Zamiast chcieć być kimś innym, chcieć zmienić świat na lepsze. Okej, rozumiem, na początku musimy i uczę tego od dziesięciu lat, musimy ogarnąć kuwetę. Musimy ogarnąć podstawy, nasze podstawy. Nasza własna podstawowa miłość do siebie. Nie agresja, nie denerwowanie się, pokochanie swojego ciała, swojego umysłu, rozwijanie tego. Świetnie. Świetnie, ale nie powinno nam to przy dzisiejszej technologii, przy dzisiejszym rozwoju ludzkości, nie powinno nam to zajmować kilkudziesięciu lat. Powinniśmy być zdrowi, inteligentni, opanowani, kulturalni, empatyczni, pomagać innym, kochać innych. Czy, czy naszym zadaniem jest, ostatnio o tym dyskutuję z niektórymi ludźmi, czy naszym zadaniem jest y, rodzić dzieci? <clears throat> No jeśli tak i dzieci są naszym lustrem i odbijają się, są naszym odbiciem, albo my jesteśmy dla nich lustrem, pytanie, jak chcesz na to spojrzeć, no to jak ktoś, kto sam nad sobą nie pracuje, jest otyły, czy ma problemy ze swoim ciałem, tu nie mówimy, nie mówię tu o chorobach, nie mówię tu o różnych problemach nowożytnych, czyli ten biedaczek, ta, ta biedna dziewczyna tak się wychowała, ma takie otoczenie, takie geny i tak dalej, tysiące tłumaczeń. Spoko, rozumiem. Są ludzie, którzy mogą ważyć dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Świetnie, okej. Ale jest też dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych ludzi, którzy ważą tak dlatego, ponieważ żarli, pierdzieli w stołek, pili i robili inne bzdury. My, my nie wiemy, które tłuszcze są dobre. Ludzie mówią, tłuszcz jest zły. Pff, kurwa. Nie potrafimy rozróżnić między nasycony i nienasycony. Węglowodany, okej, ktoś to pakuje, to wie, czym są węglowodany. Pozostali, no nie, no po prostu zżarłem, kurwa, wiesz tam. Coś zżarłem. A więc my nie potrafimy ciała ogarnąć. No i teraz nasze dzieci jak wyglądają? Nie, nie potrafimy umysłu ogarnąć. Gdzie? Szkolenia, coachingi, bzdury, naciąganie, kurwa, ty też jesz ten, jesz ten coachingowy, te coachingowe brednie, wciągasz, Krzysiu, z tego słoiczka, pyta, kurwa, puchatek, no ludzie.
Nie ogarniamy swoich ciał, nie ogarniamy swoich umysłów, nie ogarniamy swoich portfeli. Nie potrafimy zapłacić swoich rachunków, ale nowy telewizor, nowego iPhone'a, nową zabawkę musimy mieć na raty, na kredyt. Kurz. A więc w tym momencie, jeżeli dzieci są naszym lustrem, albo my jesteśmy dla dzieci lustrem, to co się tam odbije? Wykrzywiony obraz nas, niedoskonałych, a moglibyśmy być, moglibyśmy być doskonali, moglibyśmy być inni, moglibyśmy dać z siebie dużo więcej. Ale musimy się zastanowić nad tym, jaki jest cel mojego życia, mojej egzystencji. Wiem, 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 wiem. Brzmi to po prostu... Koleś albo się czegoś najara od rana, albo mm, nagrywa materiał w ogóle, który ma, wiesz, podbić mu ilość fanów, albo mu się w ogóle materiały pokończyły i teraz gada o pierdołach, przecież codzienne życie, wiemy doskonale, jest zupełnie inne. No i jak ja mam się tym wszystkim zająć, jak ja mam tyle na głowie? No właśnie. No właśnie, masz tyle na głowie, mamy tyle na głowę, sam miałem tyle na głowie, ponieważ nikt nas nie uczył ustalania priorytetów. Co jest priorytetem? No, okej, jeszcze raz potwierdzę. Kuweta, twoja własna kuweta. Musisz mieć co jeść, gdzie spać, funkcjonować, co się ubrać. Tak, rozumiem. Wielu z nas zajmuje to dziesięć dwadzieścia lat, żeby to ogarnąć i wielu z naszych znajomych nigdy tego nie ogarnie. Są ludzie, którzy mówią nie. Mnie to nie interesuje. Ja to nie mówię, że masz mieć super nowoczesne samochody, nie mówię, że masz mieć super wille, baseny, pierdoły, nie mówię, że masz mieć nowego iPhone'a, ale wiem, że jako człowiek zasługujesz na godne życie, godziwe życie. I nie powinieneś, nie powinnaś się zastanawiać w sklepie, czy kupisz tą szyneczkę, bo jest pięćdziesiąt groszy tańsza, yy, albo godzić się na słabe warunki mieszkaniowe, bo cię nie stać na inne. Tak nie powinno być. A więc rozumiem, to jest pierwszy etap. No ale co za nim? Przez to, że nie pomagamy sobie nawzajem jako ludzie, przez to, że nie dzielimy się swoją wiedzą, przez to, że nie wspieramy siebie nawzajem, tylko chodzimy w niedobrej, w błędnej czapce, przez to inni mają z tym gorzej. I nawet jeżeli nam niektórym się uda, to inni mają pod górkę. Syzyfowa praca, wręcz im się nie uda. W najbliższych kilku latach zniknie większość zawodów. Technologie się zmieniają. Ziemia jest przeciążona. Kiedy skończy się ropa, kiedy skończy się energia, kiedy będzie krach i boom finansowy, który za moment najprawdopodobniej będzie. Nie chcę się bawić w wieszcza, ale kiedy widzisz, że wszystko idzie w górę, to kiedyś musi to jebnąć. Musi. I kiedy to się wszystko stanie, to co? Co dalej? No ja wiem. Jaka jest nasza dzisiejsza kultura? Kultura społeczeństwa?
Poszukamy winnych.
I w chwili, kiedy powiemy on, ona, to oni.
No ja nie muszę, no, no panie. Ja ledwo robotę znalazłam, ja tam chodzę dwie godziny czy trzy. Jeżeli oglądaliście ostatnio mojego live'a, to mamę Stasia podwoziłem samochodem, bo ona codziennie biega do pracy czterdzieści minut pod Kalisz. A Stasiu sześciolatek jeździ na rowerze albo biega do szkoły, bo nie mają samochodu. Okej, może być to efekt braku, ale może to być rewelacyjny cel, żeby być zdrowym. Pff, rewelacja. A więc ktoś powie, no tak, no godzinę dojeżdżam czy dwie do pracy, później pracuję te osiem dziesięć godzin, to jest ściema dzisiejszy etat. Ludzie pracują osiem, dziesięć, dwanaście, wiem doskonale. Wiem, bo pracowałem tak przez ostatnie dwadzieścia lat. Wiem, od rana do nocy. A jeszcze nie daj Bóg zostanie przedsiębiorcą, to już w ogóle pracujesz dwadzieścia cztery na siedem, bez kasy, z zawiścią ludzką, z obgadywaniem i z tym, że ty na pewno... No. A więc rozumiem, ten ktoś mówi, mam kilkanaście godzin roboty, ledwo ogarniam tą podstawową kuwetę, a więc jak, Michał, mam iść dalej? Jak mam myśleć o, o tym, jaką czapkę założyć? Jak mam myśleć o tym, żeby pójść dalej? Jak mam myśleć o tym, żeby być niezwykłym? Jak mam myśleć o tym, żeby innym ludziom coś od siebie dać? Nie ma na to prostych rozwiązań. Nie ma. Ale jedno jest pewne. Nasze życie na pewno nie powinno być i na pewno naszym celem nie jest tylko i wyłącznie szara, zwykła egzystencja. Na pewno nie jest to bycie samolubnym i egoistycznym. Na pewno nie jest to tylko zarobienie. Na pewno nie jest trzepanie dzieci na potęgę po prostu, jakbyśmy srali. Zaludnienie całej planety, wszyscy się zżygamy, nie mamy co zjeść, nie mamy co wsadzić do garnka, nie mamy czym zapalić światła. To jest dopiero motyw. Szykuję dla Ciebie materiał do filmu Co będzie, jak zgaśnie światło? Jaki jest sens i cel Twojego życia? Po co to robisz, co robisz? Do czego to zmierza? Usiądź, zastanów się, weź kartkę, pomyśl. Niektórym z nas zajmuje to dziesięciolecia. Regularnie o tym myślę i regularnie dochodzę do etap, do etapu, w którym mówię, dobra, koniec tego, co robiłem, teraz robię coś nowego. Chcę pójść dalej, chcę dać z siebie więcej. Więcej dla siebie, więcej oczekuję od siebie, więcej oczekuję od świata, więcej chcę dać. Na początku więcej chcesz wziąć. A więc więcej. Czego więcej? Jak więcej? Zacznij od tego, żeby zastanowić się, jak wygląda twój dzień, na co przepalasz godziny, minuty, gdzie one znikają. Co może jest bezsensownym zajęciem. Co wnosi coś.
Wczoraj zadałem to pytanie na, na fejsie. Setki tysięcy zasięgu na fanpage'u, dziesiątki tysięcy obserwujących na moim profilu i kilkadziesiąt osób odpowiada na pytanie, ponieważ ono tak czyści psychę. W skali od jeden do dziesięciu powiedz mi, czy to, co robisz, ma i jakie ma znaczenie? Jakie ma znaczenie w dzisiejszym świecie? Ale nie w skali mikro twojej, ale w skali globalnej. Najpierw w skali twojego miasta, później w skali twojego kraju, w skali ludzkości. Nie bój się tych słów, nie, nie bój się mówienia o tym, że chcesz, żeby świat był lepszy, bo na tym to polega. No jeżeli faktycznie się rozmnażaliśmy jak bakterie i faktycznie nas jest tyle miliardów, to dlaczego wszyscy nie żyją w dobrobycie? I teraz nie bredź mi, nie pieprz mi, że gdyby wszyscy żyli w dobrobycie i byli bogaci, to, no to yy, świat by się załamał i tak dalej. Nie. Wyobraź sobie, że nie ma pieniędzy, wszyscy mają to, co powinni mieć. Co wtedy? Pracujemy nad swoimi talentami, rozwijamy się, wnosimy coś nowego. Cała energia, cała para nie idzie w gwizdek, nie idzie w popisywanie się, nie idzie w cwaniactwo, idzie w udoskonalanie. Wiem, wiem. Utopia i wizja przyszłości, ale taką chciałbym widzieć. Takie oczekuję od siebie, takie oczekuję od swojej rodziny, od swoich najbliższych. Ciebie tylko mogę do tego zainspirować i poprosić, żebyś się nad tym zastanowił, zastanowiła. Trzymam kciuki. Mam nadzieję, że ten czterdziesty piąty odcinek, czterdzieści pięć procent niezwykłym. Powoli dochodzimy do końca serii. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy w ogóle będzie coś dalej? Ponieważ ja zauważyłem, że codzienna praca w social media zabija życie. Okej, w ostatnich latach Facebook był moim głównym narzędziem zarabiania pieniędzy. Dzięki temu, że postowałem, scrollowałem, klikałem, zarabiałem kilka milionów rocznie. Dziękuję bardzo. Ale dzisiaj już wiem, jak to robić bez tych rzeczy, albo jak to zautomatyzować. A więc może zbyt długo poświęcamy na social media. Okej, nie musisz oglądać mojego kanału. Odlajkuj na fejsie, wiesz. Odlajkuj, odsubskrybuj na YouTubie, na Instagramie i tak dalej. Z jednej strony jest to potrzebne, tak. Z drugiej strony daje nam kontakt z ludźmi. Dzisiaj rano rozmawiałem z ludźmi, których poznałem ostatnio na konferencji biohackingu w Stanach. Rewelacja, łączy świat. Ale z innej perspektywy też kradnie nasz czas. A więc co kradnie twój czas? Co dzisiaj zabiera twój czas i twoją energię i blokuje cię przed tym, żebyś się zastanowił, zastanowiła, co dalej, co więcej, po co to wszystko?
czterdzieści pięć procent niezwykłym. Mam nadzieję, dał Ci do myślenia. A ja teraz tak, coachem Mike'em nie będę, bo schodzę właśnie do mojej ukochanej córki, jednej i drugiej. Może dzisiaj będzie czas na Urban Samurai. Czyli myślimy, że żyjemy w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku. Żyjemy w tym społeczeństwie, ale jednocześnie powinniśmy pomyśleć, co by było, gdyby tego nie było. Może spędzić weekend z rodziną na, na dworze? Może nie siedzieć przy komputerze? Miłego dnia.